Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Euro Trucka Simulatora y, dwa z modem... Y, czekaj, już wam, czekajcie, już wam mówię, bo nie wiem, jak on się dokładnie nazywa, a nie mogę sprawdzić. Okej. I y, no, mamy moda, że mamy mm, tutaj całą Polskę odblokowaną, ja jestem w stolicy naszej. Y, I dzisiaj będziemy jechali z Warszawy do... Chyba możemy... Jedziemy dzisiaj z Warszawy do Ostrawy, bo po, po Ostrawie przejeżdżaliśmy, ale w niej nie byliśmy, więc pojedziemy sobie do tak zwanego Carrefoura. Jak to w tej grze jest. Pojedziemy sobie tutaj się odblokować, bo tu nie, jest coś nieodblokowane, więc sobie od razu ustawiamy traskę. Tutaj na Ostrawę. Puf. Zresztą, a nie, dobra. Przez Katowice będziemy przejeżdżać. Okej, okej, dobra. To możemy. I jedziemy naszym pięknusim tutaj y, Skodą. Skodą Superb. No i co? Odpalamy nasze, naszą, nasze auto.
Nawigacja wznowiona.
Tak jak słyszeliście, nawigacja wznowiona. Włączamy sobie światełka i jedziemy. To sobie wyjedziemy. Ale pada.
Skręć w lewo.
Ale pada.
Trzymaj się prawej strony jezdni.
Następnie skręć w prawo.
Dobrze, panie.
Skręć w prawo.
Dobrze, panie, ja tu już skręcam, tak. Boże, ale leje! Nie wytrzymam. Pan to tutaj chyba jedzie, jakby nie chciał. Jedziesz pan pięćdziesiąt! A nie, bo jest ograniczenie pięćdziesiąt, dobra. Boże, czerwone. Trzeba rozgrzać. Trzeba zatankować jeszcze, bo mamy trzydzieści dziewięć litrów chyba. Ale ślisko. Jak jest tak ślisko, to sto w mieście, no to troszeczkę to jest za dużo. Powiem wam szczerze.
Trzymaj się prawej strony jezdni.
Prawej, dobrze.
Następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
Dobrze, panie, dobrze, dobrze, skręcam, skręcam.
Ło! Jakie ślisko! Jest ślisko, a jadę sto dwadzieścia. No super. Tutaj są Katowice, więc chyba będziemy skręcali tutaj. Nie, bo my przejeżdżamy autostradę.
Trzymaj się prawej strony jezdni.
A nie, jednak będziemy skręcać. Boże!
Następnie skręć w prawo na rozwidleniu.
Boże, nie da się skręcić! Takie ślisko!
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Wytrzymam. Dobrze, panie, skręcam, skręcam. Dobrze, dobrze. Dobrze, panie, dobrze. Dobrze, skręcam, skręcam. I fotoradar. Oj, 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 oj. sto czterdzieści jest ograniczenie. E? To. O kurde. siedemdziesiąt? Dobra, jechałem siedemdziesiąt. Aha, bo tu drogę robią. Aha. Bo tu drogę robią. Wszystko jasne. Też jechała Skoda. Ale leje, naprawdę. Naprawdę leje jak nie wiem. Proszę, niech tu będzie jakaś stacja. Bo da, bardzo szybko nam to paliwo ubywa. Bardzo. Wow! Ale bym w ciężarówkę się wpierdzielił. No nie mogę skręcić normalnie, bez kitu. O, jest stacja, dobra, nice. Dobra, nice. Kurde, jakiś chłop jechał, no. Dobra, zgaszę sobie. Zgaszę sobie autko. No jedź, panie. No w sumie ciężarówka tak szybko nie zatankuje, no. Trzeba będzie troszeczkę poczekać. Już, panie? Pan zatankował? O, dobra.
Jedź pan. Dobra, ta, tanku, tanku. Nie wiem, dlaczego tu mam ikonki spada, jak ja, gra, jak ja na kierownicy gram. Nie wiem. O co, o co tu chodzi z tą przekładnią? Coś popsułem, czy co? Jedzie ktoś? Nikt nie jedzie. Dobra, jadę. Ciemno. Ciemno jest. Tu, tu nam pokazuje, ile zostało nam paliwka, na ile... Na ile tego, na ile... Wow, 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 wait, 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 wait. Zagadałem się, nie, nie zauważyłem, popatrzyłem się na to, ile nam jeszcze zostało do końca skończenia się mapy. Nie mogę też tak szybko jechać, bo jest sto czterdzieści ograniczenia. Dobra, jadę sto czterdzieści. No idziemy prosto, tak? Dobra. No jakiś tir jeszcze mi wjechał tutaj. Dobra. Gościu.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Gościu malinowy. Pierdzielaj.
Następnie jedź dalej prosto. Dalej prosto.
O kurde. Na dwieście jadę, a tu taki zakręt. Powiem ci, panie, że... Kurde. Dobra.
Dalej prosto.
Dobrze. Ale dudni, jak się na te przeszkody jedzie, nie? Na te kratki. Na te mosty takie małe. Nie zatrzymujemy się chyba, co? Chyba nie. Dobra, jedziemy dalej. dwieście dwadzieścia. Wow, ale znosi, ale znosi, ale znosi! Znosi jak nie wiem.
Też tak szybko. Nie mamy no muzyczki. Nie mamy muzyczki. Nic tu nie gra. Dobra, tu mamy prosto, więc możemy przycisnąć trochę. Wow, wow! Aż mi silnik zgasł! Ale mnie zniosło! No i... Mogę odpalić? Dobra, mogę. O! Tak jest za mną. Musimy do mechanika gdzieś jechać. Chyba podziękujemy temu typowi. Dalej, jak lekka kraksa można by rzec. No ale nie dziwię się, jak dwieście dwadzieścia na autostradzie, jak jest ograniczenie sto dziesięć. Możemy tak dęba hamować, bo jest przecież deszcz. Możemy też tak dębo hamować. Możemy tak, musimy tak pulsacyjnie. Tak nie dociskać od razu pedału hamulca od razu. Ale gaz to możemy trzymać, a jak? I leciutko, i leciutko. O, jak pięknie. Jak pięknie hamuje, o. No i super. Dobra, fajnie. Będzie jakiś pajac z przodu. No naprawdę? No naprawdę? Gościu! To nie jest moja wina, bo on mi zajechał. On mi zajechał. On mi drogę zajechał, no. Jaki pajac. Jaki pajac. No i teraz bierz sobie sam odszkodowanie, śmieciu. Zajeżdżał drogę wszystkim. Kurde, jadę dwieście, a on mi, kurde, zmienia pas. To on lusterek nie ma? Jakbym był motocyklistą, to by, kurde, ten, te lusterko stracił od razu. Jak ich nie używa, no to po co mu kurde, są te lusterka potrzebne?
Może dopiero co tankowałem, a już mam na sto dziesięć kurde odległości.
Dalej prosto.
Dobrze, dobrze. No i jedzie taki szmul dziewięćdziesiąt na godzinę. Jak to się nie wkurzyć, no. Dobra, spierdzielaj typie. Jeszcze mi, jeszcze mi, ja, ja już widziałem, że on chce kurde pas zmienić. Co tu są za ludzie, no. Jeszcze brakuje policji, która blokuje drogę. A akurat tam muszę skręcić, a kurde policja blokuje. No nie wytrzymam.
Trzymaj się prawej strony jezdni.
Czyli będziemy zjeżdżać.
Następnie skręć w prawo na rozwidleniu.
Dobrze, panie, dobrze, dobrze. A, bo już na, a, bo już na Ostrawę zjeżdżamy.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Tam jest koniec autostrady i się gdzieś dalej jedzie, na Łódź chyba. Nie, bo Łódź jest w drugą... Nie. Nie wiem, dobra zresztą. A, tu zjeżdżamy na kolejną autostradę, dobra, dobra. No ale jedź! Ma sto czterdzieści ograniczenie, no to jedź chociaż te sto tą ciężarówką. No znosi normalnie, znosi na ten pas tamten. Znosi jak nie wiem. Kurde, trzynaście, dwanaście litrów mamy, ty. Trzeba już szukać powoli stacji. Tu jest parking. A jest dalej stacja jakaś? Bo zawsze jest parking i dalej jest stacja jakaś. No nieźle. Oho! Oho! To zarąbista stacja. Ale chociaż przestaje padać już. Ja tak nie przyspieszam już, bo... Ja sobie... Tempomat sobie ustawię sto czterdzieści. O! Stacja! No i zarąbiście stacja. Puści mnie ktoś? O, pan miły w autobusie mnie puścił. No i takich ludzi szanujemy już. No i fajnie. Boże, pięć minut i znowu trzeba, kurde, tankować. Mogę jeszcze? Nie mogę. Dobra, no to odpalamy. Puści mnie ktoś?
No i po co wy hamujecie, no? sto trzydzieści ograniczenia, oni siedemdziesiąt jadą.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Następnie skręć w lewo.
Puść mnie! Dobra, nice. Teraz oczywiście stanie na czerwonym. No jedź. Gościu z Polski jest, no i zarobiście.
Skręć w lewo.
Ale Ostrawa jest w Polsce? Tak. No tak. Nie, nie. Nie, nie jest w Polsce. Dobra, ja się nie znam, kurde, na geografii, czy co to jest? No dobra, jesteśmy już.
Dalej prosto.
Dobra, było żółte, na szczęście było żółte.
Jesteś na miejscu.
Dobra, tam jest do zawrócenia, więc sobie pojedziemy tam, bo musimy odkryć to. Musimy jeszcze pojechać do mechanika, bo tam mamy rozwalone, nie? Nie no, nie gadaj, że to jest autostrada. Nie gadaj! Tam są Katowice. Dobra, na, na nie, nielegalu sobie tak zrobimy. Na, nie, nie, na nielegalu sobie zawrócimy. Na nielegalu, ale okej, nikt nie widział.
É Ardag no beat, né?
Uciekamy. Dobra, git. Idziemy tam to odblokować. Tutaj jest za rogiem, ale to będzie agencja pracy. No i... A, dobra. Zróbmy tak, że pojedziemy sobie tam odkryć i tam widzę, że jest hotel. Więc sobie na hotelu skończymy sobie film. Na hotelu sobie... O, dobra, jedziemy. Na hotelu sobie film skończymy. No, agencja pracy. Wow, jaki próg! Tu nie ma miejsca dla mnie? Tylko są dla ciężarówek? Dobra. No ciul. Ta ciężarówka będzie miała jedno miejsce zastosowane.
Sorry, ale tak musi być. Gasimy. Dobra. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika i nie zapomnijcie po prostu, żeby filmy nowe, nie wiem, żeby filmy was nie ominęły oczywiście. Będziemy później sobie nagrywać z P C D na pewno. Przepraszam. Będziemy sobie filmy z P C D nagrywać na przykład. No to jutro, bo już teraz nie mam czasu. Niestety. No i co? No i do następnego filmu. Cześć!